Już w sobotę 6 czerwca rusza kolejna seria wyścigowa, która pokonała koronawirusa, IndyCar Series. Oryginalnie sezon 2020 miał ruszyć w marcu, jednakże na zaistniałą sytuację na świecie wszystko się zmieniło. Na szczęście IndyCar rusza jako kolejna seria po NASCAR, która daje zielone światło na rywalizację w świecie motorsportu pomimo panującej zarazy. O czym więc warto wiedzieć, mieć pojęcie przed startem nowego sezonu amerykańskiej formuły? Ja jestem Kasper z What is Motorsport, a oto 4 rzeczy, które warto wiedzieć przed startem sezonu 2020 IndyCar Series. Nowa ochrona, aeroscreeny. IndyCar długo się broniło przed wprowadzeniem ochrony nad kokpitem bolidu. Pomimo że to właśnie za oceanem taka ochrona była wcześniej bardziej potrzebna niż jeżeli w Formule 1. Chociażby szczególnie patrząc na wszelakie traumatyczne kraksy. Ostatecznie pod naporem Światowej Federacji Motorsportu FIA, z którą IndyCar Series współpracuje, w końcu wprowadza zmiany w ochronie kokpitu kierowcy. Propozycje były dwie. System Halo, znany nam z F1 i innych serii wyścigowych, lub Aeroscreen. System zaproponowany przez Red Bull Technologies jako alternatywa dla systemu Halo. IndyCar zdecydowało się na aeroscreeny, które wizualnie zdaniem wielu wyglądają zdecydowanie lepiej niż Halo, a spełniają niemalże tą samą funkcję co system znany nam z Formuły 1 i nie tylko. Tak więc po wielu latach wstrzemięźliwości w końcu IndyCar się przełamało i wprowadza zmiany w bezpieczeństwie, które notabene powinny być już wprowadzone kilka lat temu. Jest spór o to, czy aeroscreeny to przypadkiem nie jest system wbrew zasadom otwartego auta, czy też nie pogarsza on widoczności w deszczowych warunkach. Jest jednak to temat na dobrą debatę. Ale niezależnie od pytań, czy aeroscreen w IndyCar jest dobry, czy nie, jest już rzeczywistością, do której będzie trzeba się przyzwyczaić. Zmiany w kalendarzu, czyli wirus krzyżujący plany. Koronawirus pokrzyżował wszystkim plany i nie ma co z tym dyskutować. Jak zatem wirus wpłynął na IndyCar Series? Sezon, tak jak na początku było wspomniane, miał wystartować w marcu wyścigiem o Grand Prix Sankt Petersburga, który obecnie będzie ostatnią rundą sezonu 2020 pod koniec października. Sezon rozpocznie, jak informowaliśmy w Fast Newsach, wyścig Genesis 300 na owalnym torze Texas Motor Speedway w Fort Worth w Teksasie. Słynny Month of May w tym roku nie miał prawa mieć miejsca, więc miesiąc na Indianapolis został inaczej rozłożony w czasie. Wyścig Indianapolis Grand Prix odbędzie się jako druga runda sezonu na początku lipca, a słynne Indianapolis 500 ma mieć miejsce 23 sierpnia według najnowszego kalendarza na sezon 2020. Oczywiście miejmy nadzieję, że ten nowy kalendarz dojdzie do skutku, ponieważ sytuacja z COVID-19 zmienia się jak w kalejdoskopie. Z innych porównań względem pierwotnego kalendarza na sezon W nowej aktualizacji mamy zaledwie 13 rund, gdzie pierwotnie było 17, a odpadły wyścigi na przykład w Pocono, Toronto czy w Richmond. Gdyby nie ta zaraza, obecnie bylibyśmy po Indy 500 i zaczynalibyśmy drugą część sezonu. A tak to dopiero ruszamy. Świeżaki w stawce. Nowy sezon to też niesie za sobą nowe twarze. Nie ma ich zbyt wiele, ale jednak trochę ich jest. Zacznijmy może od nowego zespołu w stawce, jakim jest Arrow McLaren Schmidt Peterson Chevrolet, czyli w skrócie Arrow McLaren SP Chevrolet. Jeszcze inaczej McLaren znany nam z F1 wszedł do IndyCar Series po prostu. Stajnia z Woking zastąpiła nam dobrze znany zespół Arrow Schmidt Peterson Motorsports, który do momentu połączenia sił z McLarenem był zaopatrzony w silniki Hondy. Jednakże po połączeniu z McLarenem przeszedł na silniki Chevroleta. W barwach McLarena będą występować Patricio O'Ward, Meksykanin, mistrz Indy Lights, odpowiednik F2 dla IndyCar z 2018 roku, solidny debiutant z przed roku, który przez chwilę był kierowcą Akademii Red Bulla oraz właśnie debiutant w tym roku w IndyCar, Amerykanin Oliver Askew, mistrz Indy Lights z poprzedniego roku. Z innych debiutantów mamy Kanadyjczyka z AJ Foyt Enterprises Chevrolet, Daltona Kelleta, Brazylijczyka dobrze nam znanego z Saubera w Formule 1, Felipe Nasra, reprezentującego barwy Carlina Chevrolet i Hiszpana z Dale Coyne Racing Honda, Alexa Palou oraz obywatela Niderlandów Rinusa VeeKaya z Ed Carpenter Racing Chevrolet. Jak widać, w porównaniu z poprzednim sezonem zbyt wielu nowych twarzy nie ma, a jedynymi głośniejszymi transferami byli Marcus Ericsson, który przeszedł z Arrow SPM Honda do Chip Ganassi Racing Honda, James Hinchcliffe również z Arrow SPM Honda przeszedł do Andretti Autosport Honda i przejście niesamowitego debiutanta z przed roku, Coltona Herty, z niszowego Harding Steinbrenner Racing Honda do czołowej ekipy Andretti Autosport Honda. Restrykcje i zmiany regulaminu. Oczywiście ściganie w dobie koronawirusa nie odbędzie się bez restrykcji i działań, by zapobiec ewentualnej zarazie. Owe restrykcje będą się tyczyć ograniczeń względem ilości osób przebywających na torze. Od limitu członków zespołów po limity dotyczące mediów i obsługi torów. Będą także przymusowe testy na COVID-19 wśród zespołów i kierowców. Przemieszczanie się z rundy na rundę również będzie ściśle kontrolowane oraz władze serii będą ułatwiać transport ekip z wyścigu na wyścig. W większości rund plan zakłada rundy odbywające się w całości w przeciągu jednego dnia, ewentualnie w przeciągu dwóch w przypadku podwójnej rundy ze względu na szybkie i sprawne przeprowadzanie ścigania bez zbędnego przedłużania pobytu na torze i w jego okolicach. Jest to z kolei pomysł zaczerpnięty z NASCAR. Tylko że w przypadku IndyCar będą się odbywały normalnie kwalifikacje. Zrezygnowano również z podwójnej punktacji w pierwszej i ostatniej rundzie z powodu zmniejszenia ilości wyścigów, a jedyną rundą podwójnie punktowaną pozostało Indianapolis 500. Rywalizacja w sezonie 2020 będzie nieco inna niż do tej pory, ale cóż, Cytując klasyka, taki mamy klimat. To były cztery rzeczy, które warto wiedzieć przed startem sezonu 2020 IndyCar Series. Zachęcamy do przeczytania niezbędnika kibica o sezonie 2020 IndyCar Series dostępnego na stronie motohigh.pl, do którego link znajdziecie w opisie. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, zachęcamy do dania łapki w górę oraz zasubskrybowania naszego kanału. Zapraszamy również na nasze social media, takie jak Facebook, Twitter czy Instagram, do których linki znajdziecie w opisie. Tymczasem ja byłem Kacper z What Is Motorsport i do szybkiego usłyszenia.